Przecież widać po twoim banerze. Chłop gra jeszcze piłkarką, kurwa. Jeszcze czarną brakuje, kurwa, sześć dziewięć na plecach. I kurwa kosa jako kilof albo inna łopata.
Aha, ale że nas wczytuje?
Jak Marcel nie dał ready, to nie wczyta. A, wytyfy u mnie nie miałeś.
<laughs> U mnie też nie.
Ja, ja pierdolę. Ja pierdolę. O kurwa. O fuck.